Bardzo serdecznie witam. Dziękuję serdecznie za przybycie. Spotkaliśmy się dzisiaj, ponieważ pragnę Państwu odczytać, przedstawić moje oświadczenie. Gdyby ewentualnie były jakieś pytania po przeczytaniu oświadczenia, w miarę możliwości będę starał się na nie odpowiedzieć. Zatem zaczynamy. Jako wieloletni, ponad 10 lat członek Prawa i Sprawiedliwości, przewodniczący Prawa i Sprawiedliwości Zarządu Miasta Koszalin i Powiatu Koszalińskiego, a także wiceprzewodniczący Zarządu Okręgowego PiS, okręg nr 40, z niedowierzaniem i bólem przyjmuję informację o kształcie listy kandydatów do Sejmu w nadchodzących wyborach. Przedstawiciele naszego miasta Koszalina już po raz kolejny zostali pominięci i umieszczeni na dalekich pozycjach, dających małe szanse zdobycia mandatu do Sejmu. Cel takiego działania jest jeden, aby największe miasto Koszalin ponownie nie miał swojego posła Prawa i Sprawiedliwości. Ta taktyka już od kilku kadencji stosowana jest przez Czesława Hoca. Ewentualnie bowiem wybrany poseł Prawa i Sprawiedliwości z Koszalina jako osoba znacząca, pochodząca z największego miasta w okręgu, byłby zbyt dużym zagrożeniem dla sprawowania przez Czesława Hoca niepodzielnej władzy w partii. Sam poseł Czesław Hoc już ponownie widnieje na pozycji numer 1 listy Prawa i Sprawiedliwości w nadchodzących wyborach. Co ważne, nie ma przy tym żadnej konkurencji, albowiem na liście Prawa i Sprawiedliwości brak jest innego kandydata z powiatu, którego pochodzi i w którym jest najbardziej znany, to jest powiatu kołobrzeskiego. Natomiast wytypowani liczni przedstawiciele Koszalina, mało znani, otrzymują dalekie miejsca na liście. Po pierwsze, są mało znani, po drugie, głosy mieszkańców Koszalina rozłożą się na nich, tak aby żaden z nich nie uzyskał mandatu poselskiego. Taka sama sytuacja dotyczy kandydatów z innych powiatów. Czesław Hoc, startując już po raz czwarty do Sejmu, o ile uważa, że jest tak znany i aktywny, powinien dać szansę innym i umieścić się wreszcie na dalszych pozycjach listy Prawa i Sprawiedliwości. To jest na miejscach 4-16. Powinien wystawić również innego kandydata z powiatu kołobrzeskiego, który jest przecież bardzo dużym powiatem. Okaże się wówczas, jakie ma rzeczywiste poparcie społeczne wśród wyborców, jak naprawdę jest postrzegany. Przy obecnym kształcie listy nie jest żadnym osiągnięciem wygrać wybory z największą ilością głosów z całej listy kandydatów.
Ponadto w związku z brakiem jakiejkolwiek odpowiedzi na moje wielokrotne wyjaśnienia, zapytania, telefony, a także bezpośrednie wizyty w Prawie i Sprawiedliwości w Warszawie dotyczące sprawy bezprawnego i nieuzasadnionego zawieszenia mnie w prawach członka Prawa i Sprawiedliwości na wniosek Czesława Hoca, pragnę ponownie jednoznacznie podkreślić, że stanowczo odrzucam jako zupełnie nieprawdziwe podstawy wniosku Czesława Hoca o zawieszenie mnie w prawach członka Prawa i Sprawiedliwości. Ten z premedytacją skonstruowany przez niego wniosek o zawieszenie, w mojej ocenie mający na celu tylko i wyłącznie wykluczenie mnie z możliwości uczestnictwa w wyborach parlamentarnych 2015, został niestety bez jakiegokolwiek zbadania sprawy i mojego w niej uczestnictwa zatwierdzony przez prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Mojej osobie uniemożliwiono złożenie jakichkolwiek wyjaśnień. Do dzisiaj, pomimo upływu ponad 10 miesięcy, nie otrzymałem żadnej odpowiedzi na moje wielokrotne odwołania i wyjaśnienia, w tym osobiście złożone w marcu 2015 roku rzecznikowi dyscyplinarnemu partii europosłowi Karolowi Karskiemu, w których wskazałem na bezprawność i niezgodność wniosku Czesława Hoca o zawieszenie. Przedstawiałem rzeczywisty przebieg wydarzeń, których skutkiem niestety było zawieszenie mnie w prawach członka Prawa i Sprawiedliwości oraz złą sytuację w Prawie i Sprawiedliwości w okręgu koszalińskim. Uważam, tak jak wielu członków i sympatyków Prawa i Sprawiedliwości w Koszalinie i okolicach, że jedyną przyczyną zawieszenia mnie w prawach członka PiS była chęć wyeliminowania mnie przez Czesława Hoca życia politycznego. Jestem osobą bardzo znaną i cenioną, no nie chcę się chwalić. Radnym miejskim w Koszalinie drugiej już kadencji, z ogromną ilością głosów otrzymywanych w wyborach, wiceprzewodniczącym zarządu Okręgu Prawa i Sprawiedliwości w Koszalinie. W wyborach do Sejmu w 2011 roku uzyskałem prawie 5000 głosów. Obecnie miałbym ogromne szanse zdobycia mandatu posła. Eliminując mnie, Czesław Hoc i inni ułatwili sobie wybór do Sejmu. To był powód mojego zawieszenia. Jako wieloletni członek i szef struktur PiS w Koszalinie i całym powiecie, w trudnym dla Prawa i Sprawiedliwości okresie, osoba, która angażowała czas i środki w działalność w tym czasie, zawiodłem się bardzo na wielu osobach kierujących Prawem i Sprawiedliwością zarówno w regionie, jak i w kraju. Myślałem i wierzyłem bezpodstawnie, że w Prawie i Sprawiedliwości obowiązują inne, lepsze standardy i demokratyczne zasady. W mojej ocenie w naszym regionie głównym celem działania Czesława Hoca nie jest rozwój struktur partii i pomoc potrzebującym, ale dbanie o siebie. Eliminuje się z partii osoby znane i cenione.
Lubiane, coś znaczące, rzeczywiście pomagające ludziom. Wiele takich osób nie jest już w strukturach Prawa i Sprawiedliwości w naszym regionie. Osoby te wskazywałem wcześniej w pismach, które kierowałem pod różne adresy. Pożądane są osoby bez własnego zdania, przytakujące i zgadzające się z wolą Czesława Hoca. Słabe wyniki Prawa i Sprawiedliwości w regionie i okręgu koszalińskim są w mojej ocenie m.in. skutkiem postępowania Czesława Hoca, który ma na celu eliminowanie osób cieszących się wielkim poparciem społecznym, potwierdzanym uzyskiwaniem w różnych wyborach bardzo dobrych wyników. Mając to wszystko na uwadze, z wielkim bólem składam rezygnację z przynależności do Prawa i Sprawiedliwości. Pragnę podziękować wszystkim członkom i sympatykom Prawa i Sprawiedliwości, z którymi przez ponad 12 lat miałem przyjemność współpracować, mieszkańcom Koszalina, którzy tak licznie popierali i wspierali moją osobę we wszystkich dotychczasowych inicjatywach i działaniach dla dobra i na rzecz zwykłych ludzi, dziennikarzom relacjonującym te działania. Dziękuję za wsparcie w wyborach do Sejmu w 2011 roku i w wyborach samorządowych. Przewodniczyłem i działałem na rzecz Prawa i Sprawiedliwości w trudnym okresie, kiedy dla wielu przynależność i wspieranie Prawa i Sprawiedliwości było obciachem, kiedy wiele znanych osób rezygnowało z członkostwa i działalności, nie przyznawało się do Prawa i Sprawiedliwości. Dziś zmieniła się sytuacja. Poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości w kraju generalnie wzrosło. Dziś nagle wiele tych osób oraz tych dotychczas niezaangażowanych politycznie okazuje się najzagorzalszymi zwolennikami i działaczami Prawa i Sprawiedliwości. Ja w tym czasie niestety rezygnuję z przynależności do Prawa i Sprawiedliwości. Szkoda, wielka szkoda. Dziękuję bardzo.
Co dalej?
Ewentualnie gdyby były jakieś pytania.
Co dalej?
O ile by Państwo byście życzyli sobie do oświadczenia, mam ich skierowane więcej. Mam też skserowane pisma, które kierowałem w różne miejsca, jedno, drugie, trzecie. Także
Na kogo będzie pan głosował?
Nie, no to po kolei. To tak,
Co dalej?
Co dalej?
co dalej?
no, jestem w tej chwili bezpartyjny, po prostu zrezygnowałem z Prawa i Sprawiedliwości, nie należę do żadnej partii.
A myśli pan o jakiejś przynależności?
Na tę chwilę nie zamierzam do żadnej partii wstępować.
Czy wzorem pani Kościńskiej odnajdziemy pana w strukturach PO?
Już zaznaczyłem, że nie zanosi się, żebym w najbliższym czasie miał zamiar wstąpić do jakiejś partii.
To, co pan dzisiaj przeczytał nam, oświadczył, jest takim głosem poparcia za Jowami. To jest kolejna sytuacja, w której są listy ustawiane odgórnie i osoby, które mają poparcie społeczne, nie mają szansy się przebić, bo są ustawiane z tyłu. Jak pan to skomentuje?
To znaczy, przykład jest Koszalina. W tej chwili z Prawa i Sprawiedliwości, na liście Prawa i Sprawiedliwości są osoby, których ja praktycznie nie znam. One nie należały do, chyba że w ostatnim okresie przystąpiły. Są dwie panie, których nie znam osobiście i nigdy nie widziałem na żadnych zebraniach i żeby coś miały styczność z Prawem i Sprawiedliwości. Uważam, że moje zdanie jest takie, że we wszystkich wyborach osoby powinny kandydować tylko 3 razy. Bo <clears throat> i z tym, żeby dać szansę innym, żeby nie były cały czas te jedynki na pierwszym miejscu, te same nazwiska, to powiedzmy, po pierwszej kadencji powinien zajmować drugą pozycję, być na drugim miejscu umieszczony. Po dwóch kadencjach na trzeciej. I wtedy jest szansa jakaś, że jakaś ta zmiana może następować, czy to w takich wyborach, czy w innych. Nie byłoby chyba takiej sytuacji, że w Sejmie są ludzie, są posłowie, którzy od dwudziestu kilku lat. I to jest blokowanie nie tylko przez Prawo i Sprawiedliwość, ale przez inne partie uważam też. Także generalnie 3 kadencje i po każdej kadencji jedno miejsce niżej na liście.
A jakby pan skomentował to, że jednak to zawieszenie było związane z taką pana no jakby nieoficjalną też sympatią do Platformy, jednak został pan wiceprzewodniczącym, już wtedy się komentowało, że pan już się z nimi od dawna jednak jakoś tam dogaduje.
To jest nieprawda. Uważam, że to są głosy, które są powielane i wychodzą właśnie z różnych źródeł. To jest po prostu nieprawda. Ja mogę Państwu, nie wiem, czy wszyscy Państwo jesteście zorientowani, po propozycji przez pana prezydenta otrzymanej dla Prawa i Sprawiedliwości, to pierwszy telefon wykonałem do posła Czesława Hoca. I poseł Hoc mówił, że nie ma z tym nic dziwnego, że oczywiście w poprzednich kadencjach też między innymi Prawo i Sprawiedliwość miało wiceprzewodniczącego. Był jeszcze, uważał, że to jest dobrze, że będziemy mieli większy wpływ na możliwość tutaj przyglądania się i pracy Rady Miejskiej i niczym żadnych słów przeciwnych nie miał. W międzyczasie dostałem wiele już w tym dniu wiele gratulacji, między innymi z ważnych osób od kościoła, wiedziała moja rodzina. Po prostu Czesław Hoc wyraził zgodę, że uważaliśmy, że to nic nie jest strasznego. Na półtorej godziny przed sesją, która była w tym samym dniu, otrzymałem wiadomość, że nie wyraża zgody. Ja nie jestem małym chłopcem i po prostu nie pozwoliłem, żebym się tutaj ośmieszał w innych oczach. Tym bardziej, jeszcze raz powtarzam, to nic nie jest strasznego, bo pan poseł Czesław Hoc, między innymi w Szczecinku, tam gdzie partia, która wygrała, nie zaproponowała wiceprzewodniczącego z Prawa i Sprawiedliwości, to tworzył, organizował konferencję, jak to może być, gdzie jest demokracja i tak dalej, i tak dalej. W Kołobrzegu szefową, przewodniczącą Rady jest kandydatka popierana przez Prawo i Sprawiedliwość. W kraju w wielu miejscach są przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości. W Sejmie, w Senacie mamy wicemarszałków z Prawa i Sprawiedliwości. Wszędzie można, tylko nie można było w Koszalinie. I to była przedziwna sytuacja. No, wiemy dlaczego i przez kogo to skonstruowano. Ja byłem zaskoczony, ja nic złego nie zrobiłem i takie głosy, że ja miałem jakiś kontakt z Platformą. Ja mam ze wszystkimi dobry kontakt. I z SLD, i z Platformą. Ja chodzę na wszystkie mecze, tam spotykamy się, tam podajemy sobie rękę i o Skórce wiedzą, że Skórka to, co chce powiedzieć i ma powiedzieć, to każdemu jednemu powie, ale na nikogo się ani nie boczy, ani nie gniewa. Taki mam po prostu charakter.
A co powiedziała na pana decyzję pani Mentlewicz? Powinniśmy się spodziewać kolejnej rezygnacji?
Nie wiem, pani Mentlewicz jest w innej sytuacji. Pani Mentlewicz, z tego co wiem, w ogóle się nie odwoływała. Ona ma troszkę inną sytuację niż ja. Ja jestem niezależny, pracuję w niezależnej firmie, prywatnej firmie, gdzie między innymi jestem drobnym udziałowcem i ja się po prostu o pracę nie muszę obawiać.
Poseł Hoc wie już o tej rezygnacji, czy to jest dopiero w drodze, gdzieś listownie, nie wiem, słownie?
Nie ma. Dzisiaj dostarczę do biura, przedstawię tę rezygnację.
Nikt z Warszawy nie dał panu odpowiedzi na pana tutaj
Dla kogo będzie?
Przez 10 miesięcy jedno pismo wysłane w grudniu, bardzo szerokie, tak jak zaznaczyłem, o ile Państwo byście chcieli, to też mam tyle odbitek na ksero.
zwierzenia?
W grudniu, drugie w styczniu. Kolejna wizyta u profesora Karskiego, gdzie wszystko wyjaśniłem i prosiłem, żeby jak najszybciej temat zamknąć, żeby temat wyjaśnić i Kolejna w czerwcu, będąc na walnym Polskiego Związku Piłki Nożnej, poszedłem do Prawa i Sprawiedliwości. Chciałem się spotkać z panem prezesem, czy ewentualnie z jakąś ważną osobą. Nie dopuszczono mnie, nawet nie pozwolono mi wejść do sekretariatu. Napisałem tylko taką drobną karteczkę, prośbę do pana prezesa Kaczyńskiego. Przekazano mi, że będzie to dostarczone do pana prezesa. Nie było żadnej odpowiedzi, żadnej odpowiedzi na telefon, na maile, na pisma. Nikt ze mną nie rozmawiał.
Jedynka na liście nie może liczyć na pana poparcie. Na kogo będzie pan głosował?
To znaczy, może powiem tak, na kogo nie będę głosował. Na pewno nie będę głosował na posła Hoca. Nie to, że przemawia przeze mnie jakaś tam złość i tak dalej, uraz, ale bo uważam, że to jest dba tylko dla siebie i wokół siebie i też nie będę głosował na pewno na pana Wiśniewskiego, który praktycznie przez wszystkie lata był niewidoczny, nic nie robił. O ile miałbym, o ile osoby, które mają zamiar głosować na Prawo i Sprawiedliwości, to uważam, że są dwie osoby, które bym mógł polecić.
Czy będzie...
To jest z numerem 6 pan Marek Subocz, a szczególnie Łukasz Kroplewski, który przez kilka lat udzielał porad prawnych, kiedy byłem przewodniczącym, z tym, że tam się jakieś zamieszanie było między numerami, bo miał dotychczas 14, a teraz ponoć 13, bo jedna z pań, z tych kandydatek, no coś tam delikatnie mówiąc narozrabiała.
To była trudna decyzja?
Bardzo trudna. To była bardzo trudna. Ja starałem się mocno angażować i w tym okresie, tak jak zaznaczyłem, kiedy było brzydkie słowo obciachem należeć do Prawa i Sprawiedliwości, w tym okresie jeździłem po Krakowach, po Warszawach, na spotkania. Przez 4 lata w każdy poniedziałek udzielałem porad prawnych, przyjmowałem mieszkańców. Bardzo wiele osób biednych, bardzo wiele osobom uważam, że pomogłem w tych takich prostszych, najważniejszych tematach życiowych. Tym bardziej, że moja cała rodzina, moja mama, która już ma 88 lat, ale bardzo dobrze się czuje, też polityką żyje. Dwie siostry mam w Niemczech, tam materiały między innymi jakieś o Prawie i Sprawiedliwości przez wszystkie lata. I boli mnie szczególnie to, że nikt przez ponad 10 miesięcy ze mną nie zamienił ani słowa. Potraktowano mnie tak, jak potraktowano. Nawet na ostatnim spotkaniu z panem premierem Kaczyńskim Zagadnąłem bo siedział przede mną pan Joachim Brudziński i tylko tyle, że podziękowałem mu za to, że przez 10 miesięcy nie chciał ze mną zamienić słowa. No tylko powiedział, no taka była reakcja. Ja jestem bardzo zawiedziony, bo liczyłem zresztą takie zasady, bo w polityce różnie, to Państwo dokładnie wiecie, z tym honorem, z tym wszystkim różnie bywa. Ja należę do tych ludzi i moja rodzina, i staram dzieci się też tak wychowywać, że one już są dorosłe, żeby ten honor, to honor, dane słowo było ważne. Tutaj po prostu się zawiodłem. Ale nie mam żalu do partii, mam do poszczególnych osób, no ważnych osób, ale one kształtują obraz partii.
A jak pan ocenia działalność posłów różnych opcji politycznych w Koszalinie?
Różnych działalności. Nie wiem, czy mogę <laughs> oceniać działalność posłów, ale gdybym miał na to pytanie odpowiedzieć, to uważam, że posłów można by było podzielić na trzy grupy, o ile tak można. Jedno to są posłowie, którzy praktycznie są niewidoczni i niewiele osób wie, że w ogóle są posłami i niewiele widać ich tutaj, ich pracy w naszym rejonie, w naszym okręgu, chyba że pracują bardzo ciężko w komisjach sejmowych. I to jest największa grupa. Druga grupa, albo może osoba, która praktycznie swoją działalność głównie poświęca organizowaniu konferencji prasowych i obrażaniu może, i tylko krytykowaniu wszystkich i wszystko dookoła. I trzecia grupa to chyba te osoby chyba, które najwięcej zrobiły dla Koszalina. Może to brzmieć tak, ale najwięcej zrobiły dla Koszalina, te wszystkie budowa dróg i tak dalej. I dla regionu, przykład szkoły w Bobolicach, rond w Bobolicach. No to trzeba przyznać, że nie chcę, żebyście Państwo źle zrozumieli, ale to jest chyba poseł Gawłowski, który no dla środowiska, dla miasta no zrobił chyba najwięcej.
A co pan Macierewicz na ten temat? Bo wiadomą sprawą jest, że pan rozmawiał z nim, tak?
Muszę przyznać, tak właśnie, jedna osoba, która ze mną rozmawiała, to właśnie był minister Macierewicz, bo ten temat, jak z nikim się nie mogłem do nikogo dodzwonić, z nikim rozmawiać, to on odebrał jako jeden, jedyny telefon zaraz po zawieszeniu i teraz chyba Z 2-3 tygodnie też rozmawiałem z nim. No mówił, żeby czekać, żeby ewentualnie, ale to jest rzeczywiście jedna jedyna osoba, która ode mnie telefon odebrała.
Czuje się pan potrzebny jeszcze w polityce lokalnej?
To znaczy ja uważam, że nie wiem, czy to jest... Ja się czuję bardzo dobrze. Pomimo już iluś tam lat, ale zdrowie mi dopisuje. Mam nadzieję, że jeszcze przez wiele lat tutaj w Koszalinie będę działał. W tej chwili w Radzie Miejskiej, o ile człowiek chce spełniać się i chce pracować. Jestem w jednej komisji, ważnej komisji edukacji, sportu, która jest mi, i turystyki, która jest mi najbliższa sercu. Chodzę na wszystkie spotkania, na wszystkie mecze różnych drużyn, także kontakt mam. Staram się tym zespołom też pomagać w miarę możliwości, będąc tutaj wiceprzewodniczącym i mam nadzieję, że jeszcze przez wiele lat tutaj będę funkcjonował na tym rynku koszalińskim.
Dziękujemy.
Ja jeszcze raz Państwu bardzo dziękuję za wszystkie lata, bo byliście Państwo bardzo mili, przychodziliście na wszystkie spotkania, na wszystkie zaproszenia. Jestem Wam Państwu bardzo, bardzo wdzięczny. Zapomniałem jeszcze tutaj może wymienić kilka osób, którym chciałbym szczególnie podziękować przez te wszystkie lata, bo to były najbliższe osoby, które ze mną pracowały, ze mną współpracowały, mi pomagały, bo to nie było tak, że tylko i wyłącznie ja pracowałem, ale to było wiele osób naprawdę zaangażowanych. Te, co robiliśmy wyprawki, robiliśmy paczki, dziesiątki czy setki i one mi naprawdę bardzo pomagały. I w tym miejscu chciałbym podziękować Jackowi Murynowi, pani Natalii Gałęza, pani Wandzie Trawińskiej, pani Emilii Kochaniewicz, panu Stanisławowi Pielesiakowi, panu Hubertowi Majewskiemu, no i może też i swojej córce, bo dużo, dużo mi pomagała. Bardzo serdecznie za wszystko dziękuję. Mam nadzieję, że się będziemy spotykali, że my nie giniemy jeszcze z polityki i z działalności tutaj. Serdecznie zapraszam poczęstować się po jakimś słodkości. Bardzo serdecznie proszę, żeby nikt nie odszedł bez poczęstowania. Dziękuję serdecznie.